Gość Radia ZET.
Bo gdzieś tam na końcu, daleko, może to widziałem, ale los chciał szybciej.
<laughs> No, los chciał szybciej i jest eurodeputowany.
Chodzimy.
Nie w Brukseli, a w Warszawie. Tadeusz Cymański, gość Radia ZET z Bractwa Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Serdecznie witam.
A co z tym hazardem?
Natomiast
Oni nie chcą.
za kilka minut, za kilka godzin pani redaktor, pani też w serwisach od razu w Sejmie zostaną przywróceni do komisji.
Kempę i Wassermana. Zostaną.
Robię tu zakład. Zakład robię.
PSL, a PSL było grillowane przez całą noc. Co z tego wyszło?
Oni są podatni na grilla, nie aż tak. Ta sprawa jest za mocna, za gruba. Ceną byłby wstyd i hańba. I zagłosują za przywróceniem.
Dobra, zakładamy się. O co się zakładamy? Kto?
No o co? No tu o koniak nie, ale możemy o jakiś mały...
O co się tam...
O lampeczkę, nie na... Po, można, czy nie wolno?
Ale co, lampeczkę czego?
No pani jest gospodynią i ja, i my.
Wina.
Tak.
Dobrze, wina tak, lampeczkę, dobra.
I poniżej 15%.
Ale dobrze, jak pan wygra, to pijemy wino, czy jak ja wygram, to pijemy wino?
Czyli obaj wierzymy, że w zasadzie to nie ma komu stawiać w takim razie.
No nie ma komu.
Wygrywamy. Nie, pani też uważa, że będą przywróceni?
Moim zdaniem będą przywróceni.
No i moim zdaniem też. No to może tam kogoś znajdziemy, kto się założy, że nie.
Mhm. Może z Palikotem się założymy. Ale to zaraz po programie.
Nie chcę siadać, to nie chcę się zakładać. Nie jestem aż taki sztywniak, ale tutaj jest Przemek Gosiewski naszym przyjacielem.
Nie, no nie może pan. Nie. Dyscyplina. A naszym przyjacielem jest.
I z panią Moniką Olejnik śpiewamy.
Może Przemek Gosiewski naszym przyjacielem był. Przemek Gosiewski naszym przyjacielem był, nie?
Nie, jest, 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 jest. Ja uważam, że zawsze trzeba ocalić te osobiste sympatie. I tak.
I to był gość Radia ZET, czyli Tadeusz Cymański.
Serdecznie pozdrawiam.
<laughs> Dziękuję.